Hej, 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 z tej strony Gandalf. Dzisiaj kolejny filmik z cyklu antywirusowych planszówek. Dzisiaj pokażę Wam grę i omówię jej zasady Cthulhu, Call of Madness. Jest to gra, którą może już kojarzycie, troszkę o niej tutaj opowiadaliśmy. Dzisiaj chcemy zaprezentować jej zasady, przygotowanie rozgrywki, abyście wiedzieli, jak w tą grę zagrać, kiedy do Was pewnie trafi. Jeśli oglądacie ten film w dniu premiery, czyli dnia 2 listopada, rozpoczęła się właśnie dzisiaj kampania tej gry na stronie czachagames.pl. Grę możecie wesprzeć, kupić sobie ją. A co? Bez dłuższego wstępu zapraszam do obejrzenia filmiku, jak się w tą grę gra. Może Was zachęci to również do wsparcia. Serdecznie polecam i miłego oglądania.
Na początek gry każdy gracz bierze taką swoją planszę. Następnie rozkładamy czterech wybranych bogów z pudełka, w których w wersji podstawowej będziemy mieli pięciu. Każdy bóg ma swoją inną ilustrację i względem tego ich układamy. Każdy również ma błogosławieństwo. Każde takie błogosławieństwo wyciągamy z talii i kładziemy osobno. Talię tasujemy, ustawiamy jako czterech bogów. Następnie każdy gracz bierze swoją talię, która też jest opatrzona osobnymi ilustracjami. Talie te są takie same, ale każdy powinien mieć swoją. Następnie każdy gracz będzie ciągnął jedną z kart początkowego ustawienia badaczy. Wyciągniemy pierwsza. Mamy tu przedstawione, jak tych badaczy i jak ich mamy rozstawić. Dla przykładu na tej karcie mamy takie rozstawienie. Jak widzicie, na badaczach mamy życie startowe oznaczone taką wstęgą oraz czarnym sercem. Ta dolna krawędź ma być skierowana w naszą stronę, plansza jest teraz w waszą stronę oczywiście, także tak wy widzicie tak, jakby było poprawnie. Dodatkowo na badaczu mamy oznaczone, ile on zabiera populacji. Na każdego takiego badacza ciągniemy z naszego woreczka po jednym znaczniku szaleństwa. Następnie każdy gracz bierze znaczniki populacji i układa je tak, aby mieć 50 życia. W instrukcji jest napisane, są podane przykładowe wartości, tak? My tu już mamy przygotowane.
Wszystkich tych badaczy zakrywamy, tak aby przeciwnicy nie wiedzieli w późniejszym etapie gry, ilu ich mamy. Następnie każdy gracz będzie ciągnął 3 cele końcowe, tasujemy, rozdajemy każdemu graczowi po 3 takie cele. Z tych celów gracze będą wybierali tylko 2, jeden idzie do pudełka, nie będzie wykorzystywany w rozgrywce. Każdy z graczy również będzie brał swój znacznik błogosławieństwa, kładziemy go naszej planszetce. One też mają swoje indywidualne ilustracje. Następnie albo losowo, albo poprzez wyznaczenie, kto ostatnio poświęcił cokolwiek w życiu, bierzemy znacznik pierwszego gracza i dajemy graczowi, układając go w porze dziennej. Kolejnym etapem setupu jest dobranie jednego kryształka dla każdego z graczy. Kładziemy go w miejscu na znaczniki szaleństwa. Ostatnim elementem setupu jest wybór karty od danego boga. Każdy gracz, zaczynając od tego na prawo od pierwszego gracza i lecimy w kierunku odwrotnym do wskazówek zegara, będzie kupował jedną kartę od boga, płacąc jej koszt swoją populacją, czyli swoimi kultystami, usuwa odpowiednią ich wartość. Następnie bierze tą kartę do swojej talii, tasuje i z tej talii dobiera 3 karty, pozostałe dwie tworzą jego talię i z której będziemy mogli dobierać karty. Tak robią wszyscy gracze. Następnie jak już to zrobimy, to zaczynamy rozgrywkę.
Przechodzimy do rozgrywki. Rozgrywka składa się z trzech etapów, które rozgrywamy w każdej z rund. W pierwszej rundzie pierwszy etap jest pomijany z uwagi na to, że zrobiliśmy już go podczas przygotowania rozgrywki, więc przechodzimy do etapu drugiego. Do pierwszego jeszcze wrócimy. W swojej turze każdy z graczy może wykonać jedną akcję główną oraz dowolną liczbę akcji dodatkowych. Akcją główną może być albo zagranie jednej z kart, które ma na ręku, bądź też może spasować. Jeśli chcemy zagrać kartę, wybieramy jedną z nich, które mamy na ręku, następnie zagrywamy ją oraz rozpatrujemy jeden z zestawów akcji, które mamy wskazane na danej karcie. W tym przypadku mamy akcję, która pozwala odprawić nam rytuał, czyli jest to akcja, która pozwala nam zakupić, innymi słowy, kartę ze naszego tutaj sklepu, który mamy dostępny na stole. Czyli dla przykładu, gdybym chciał kupić tą kartę Szudemela, kosztuje ona mnie 3 populacji. Biorę ją sobie na rękę, płacę 3 populacji, które odrzucam do puli populacji i jednocześnie swój znacznik błogosławieństwa kładę na błogosławieństwie danego boga, od którego kupiłem kartę. To pozwala nam wykonać akcję dodatkową w trakcie rozgrywki, o czym opowiem później.
Kolejne zestawy akcji, które mamy na naszej karcie, poza wykonaniem rytuału, czyli zakupem karty, mamy również akcję, którą możemy wykonać w nocy. Jest ona określona księżycem, który wskazuje, że to jest to etap nocny. O etapie dnia i nocy jeszcze opowiemy. W tym przypadku pozwala on ponownie wykonać rytuał, ale jednocześnie jeden kultysta przychodzi do nas z uwagi na to, że podobają mu się nasze działania. Trzeci zestaw akcji, który mamy wskazany tutaj, jest to wykonanie ruchu na naszej planszy bądź na planszy przeciwnika, z uwagi na to, że kartę możemy zagrywać na dowolną planszę. Nie musi to być tylko nasza, ale możemy zagrywać i nawet często jest to wskazane na planszę innych graczy. Wykonując ruch, poruszamy do naszego badacza albo dowolnego innego o jedno pole w dowolnym kierunku. Może być do tyłu, na boki lub też do przodu. To zależy od nas, jak go poruszymy. Liczba przy danej ikonce wskazuje na to, o jaką odległość należy danego badacza poruszyć. Jedną z innych ważnych akcji, które możemy wykonać, jest akcja ataku. Tutaj mamy akcję, która wskazuje, że możemy wykonać dwa ataki, wybierając ten zestaw, lub wykonać trzy ataki, lub każdy o sile 1, jeśli zapłacimy znacznik szaleństwa. Znaczniki szaleństwa mamy tutaj dostępne w naszej puli. Jeśli jakieś mamy, to oczywiście możemy ich użyć. I jak to wygląda? Wykonując atak o sile 1, przekręcamy życie badacza o 1. W tym przypadku z dwójki przechodzimy na jedynkę i musimy wybrać inny cel, ponieważ każda akcja w zestawie akcji musi być skierowana przeciwko innemu celowi. W tym przypadku zadałem jedno obrażenie temu i stwierdzam, że zadam jeden temu. Ten badacz ma ostatnie życie już tylko, więc w tym momencie zadając mu jeden, automatycznie on zostaje pokonany. My dostajemy jego znacznik szaleństwa do naszej puli znaczników, a jego żeton odrzucamy poza planszę. Dodatkowo niektóre karty mają na dole wskazany jeszcze dodatkowy efekt. Może to być albo dobranie karty, co oznacza, że w tym przypadku dobieramy jedną kartę ze swojej talii do ręki. Jak również może to być akcja, karta, gdzie możemy wykonać dodatkową akcję. W tym przypadku jest ona wskazana tutaj jako wykonaj akcję. Jeśli chodzi o akcję główną zagrywania kart, to jest mniej więcej tyle. Akcji, które są do wykonania na naszych kartach, jest znacznie więcej. Zobaczycie je w karcie pomocy gracza. Gdzie są wskazane wszystkie dostępne akcje, które możecie wykonać. Jest ich kilkanaście. Natomiast przejdźmy do drugiej akcji. Drugą akcją główną, którą możecie wykonać, jest to akcja spasowania. To znaczy, że zamiast zagrywania karty decydujecie się spasować w danej rundzie. Po spasowaniu wasza w tym momencie runda się kończy i czekacie, aż pozostali gracze wykonują swoje tury. Każdy z graczy, począwszy od gracza oczywiście po lewej stronie, czyli zgodnie z wskazówkami zegara, może wykonać jeszcze jedną, ostatnią darmową akcję.
Może to być również zagranie karty bądź spasowanie. Następnie, gdy dobiega tura do gracza, który właśnie spasował, każdy kolejny gracz, jeśli chciałby ponownie zagrać jakąś kartę, musi zapłacić jeden znacznik szaleństwa, który odrzuca oczywiście do puli znaczników. Może grać tak długo każdy z kolejnych graczy, dopóki ma znaczniki szaleństwa. Oczywiście może też spasować, co już nie skutkuje płaceniem, jest to już akcja w tym momencie darmowa. Gracz, który pierwszy spasował, jednocześnie otrzymuje znacznik pierwszego gracza. Jest to jednocześnie znacznik, który jest znacznikiem dnia i nocy. Poza akcjami głównymi możemy wykonać również szereg akcji dodatkowych. Jakie to są akcje? Jedną z akcji jest usuwanie przyczółków. Jeśli mamy przyczółek na mapie, o przyczółkach za chwileczkę powiemy, możemy go usunąć płacąc albo dwa znaczniki szaleństwa, które mamy w swojej puli, odrzucając je, bądź tracimy dwa populacje naszej siedziby. Czyli odrzucamy odpowiednią ilość znaczników oraz odrzucamy w tym przypadku nasz przyczółek. Kolejną akcją, jaką możemy wykonać, jest to używanie znacznika błogosławieństwa. Jeśli mamy aktywny znacznik błogosławieństwa na dowolnej karcie jednego z bogów, możemy go użyć. Przekręcamy go na drugą stronę, oznaczając go jako nieaktywny oraz wykonujemy wskazaną na danej karcie akcję dodatkową, która mówi, co możemy zrobić. Akcje te są różne w dzień i są różne w nocy, więc każdy bóg też ma zupełnie różne akcje, więc decyzja jest nasza, co chcemy wykonać i też jest zależne od tego, jaka jest aktualnie pora dnia. Kolejną akcją dodatkową, którą możemy zrealizować w swojej rundzie, jest realizacja jednego z celów natychmiastowych. Żeby wykonać dany cel, musimy oczywiście spełnić warunki, które są wskazane. W tym przypadku mamy cel zakończ rundę z aktywnym znacznikiem błogosławieństwa. W tym przypadku mam to spełnione, wykonałem akcję pasowania, więc cel mam zrealizowany. Warty jest on dla mnie 2 punkty na koniec gry i cel kładę sobie na swoją pulę celów. Dodatkową akcją, jaką możemy zrobić, jest również wykorzystanie swoich znaczników z szaleństwa, które mamy w swojej puli. Aby to zrobić, odrzucamy jeden znacznik szaleństwa i możemy w tym przypadku wykonać jedną z dodatkowych trzech akcji. Pierwszą z nich jest dobranie jednej karty z naszej talii na rękę. Dobieramy do swojej puli kart, które mamy i którymi możemy grać. Drugą akcją jest jedną kartę z naszego stosu kart odrzuconych możemy podłożyć pod spód swojej talii, co ma istotne znaczenie przy fazie trzeciej, o której jeszcze opowiemy. Oraz kolejną rzecz, którą możemy zrobić za znaczniki naszego szaleństwa, jest przełożenie z kart w sklepie wszystkich o jedno, o pozycję całkowicie na dół, co powoduje, że mamy dostępne nowe karty w sklepie, co też pozwoli nam kupować się takie, które rzeczywiście nam są istotne i potrzebne.
Po zakończeniu akcji wszystkich graczy przechodzimy do fazy trzeciej, czyli do fazy działań badaczy. W tej fazie nasi badacze poruszają się o jedno pole w dół, poczynając od badacza, który jest najniżej planszy naszej. Czyli w tym przypadku wszystkich przesuwamy o jeden. Jeśli mamy na swojej drodze przyczółek, badacz ten ignoruje go, traktując jakby go tam nie było, przeskakując go całkowicie. Poruszamy kolejnych badaczy i w tym momencie po poruszeniu wszystkich rozpatrujemy jeszcze badaczy, którzy weszli do naszej siedziby. Badacz, który minął planszę, automatycznie w naszej siedzibie i dzieją się różne rzeczy. Pierwsza rzecz, która się dzieje, to jest tracimy populację, która wskazana jest na danym badaczu. W tym przypadku badacz zadaje 3 obrażenia, czyli 3 naszych kultystów ginie i odrzucamy ich poza planszę. Sam badacz odrzucamy również poza gry, natomiast znacznik, który pozostał, jest to znacznik, którego efekt właśnie w tym momencie wprowadzamy. Czerwony znacznik szaleństwa powoduje to, że dokładamy do naszej siedziby znacznik pożaru. O pożarze jeszcze opowiemy. Sam znacznik ląduje do naszej puli, z uwagi na to, że tego badacza pokonaliśmy, nasi kultyści poświęcili się, a jego szaleństwo przejmujemy. Dodatkowe efekty tych kryształków to jest znacznik zielony, powoduje to, że musimy dołożyć nowy przyczółek na naszej planszy. Możemy wybrać dowolne miejsce poza górnymi trzema. Oraz jest jeszcze znacznik niebieski, który powoduje to, że zwiększa on siłę danego badacza. W tym przypadku ten znacznik spowodowałby, że nasz badacz, który wszedłby do naszej siedziby, zadałby 3 obrażenia więcej, czyli zginęłoby 3 nowych kultystów. Niektórzy badacze mają jeszcze taki narysowany specjalny kryształek. To jest informacja, że jeśli pokonamy danego badacza, czyli zagrywając odpowiednie karty, pokonamy go w momencie, kiedy jest na naszej planszy, lub jeśli wejdzie on do naszej siedziby, dostajemy za niego dodatkowy znacznik poza tym, który był na nim położony. I ostatnim elementem tej fazy jest faza sprawdzania i tworzenia przyczółków. Sprawdzamy, ile mamy kart na stosie kart odrzuconych. W tym przypadku są to 4 karty. Za każdą rozpoczętą trójkę kart, czyli 3 karty, dokładam jeden przyczółek, rozpocząłem kolejną trójkę, dokładam drugi przyczółek. W tym przypadku dokładamy właśnie 2 przyczółki, dobieramy je z puli oraz kładziemy je na dowolnym miejscu na swojej planszy, oczywiście poza tymi górnymi trzema. Jeśli z jakiegoś powodu nie możemy dołożyć przyczółka, z uwagi na to, że już jakiś tam się znajduje, automatycznie tracimy 2 obrażenia, czyli dwóch naszych kultystów ginie, a przyczółek odrzucamy poza planszę.
Karty, które nam pozostały na discardzie, tasujemy oraz dokładamy je pod spód naszej talii i przygotowujemy się do kolejnej rundy. W tym momencie faza trzecia kończy się. I teraz właśnie możemy przejść już do fazy pierwszej w danej rundzie, czyli przygotowania do kolejnej rundy. Pierwszą rzeczą, którą wykonujemy w trakcie fazy przygotowania, jest aktualizacja pory dnia. Znacznik pory dnia przekładamy na drugą stronę. Czyli w tym przypadku nastaje noc. Noc ma taki efekt, że pewne karty działają dużo lepiej niż za dnia. Kolejnym elementem jest rozpatrzenie naszych pożarów, które posiadamy. Za każdy znacznik pożaru tracimy jedno obrażenie w fazie dziennej, czyli ginie nasz jeden kultysta. Jeśli to będzie noc, za każdy taki znacznik tracimy dwa. Czyli gdybyśmy mieli dwa znaczniki, tracimy automatycznie w nocy 4 badaczy. Następnie dobieramy jedną kartę z naszej talii do naszej puli kart oraz wszystkie znaczniki błogosławieństwa, które zostały aktywowane na znacznikach, na kartach błogosławieństwa, zostają aktywowane. Ostatnią rzeczą, którą musimy wykonać, jest dołożenie na górnych trzech polach nowych badaczy. Dobieramy ich losowo z naszej puli oraz przekręcamy, ustawiając je wartością z takim łukiem na dole, co wskazuje nam, że jest to jego aktualna wartość życia. Następnie dokładamy na każdego badacza po jednym kryształku w fazie dziennej bądź dwa znaczniki szaleństwa w fazie nocnej, dzięki czemu nasi badacze są silniejsi. Tak jak w tym przypadku mamy fazę nocną, więc na każdego badacza dokładamy po dwa znaczniki szaleństwa. I ostatnią jakby rzeczą, którą wykonujemy w tej fazie, jest porównanie życia naszych badaczy, których właśnie dołożyliśmy. W tym przypadku jest to wartość sumarycznie 11. Porównujemy to z innymi graczami, którzy wyłożyli swoich badaczy. Gracz, u którego ta wartość sumaryczna życia jest najwyższa, dostaje dodatkowo jeden znacznik szaleństwa, który dokłada do swojej puli. Dodatkowo jeszcze dopowiemy, że znaczniki szaleństwa, które są w naszej puli, nie mają żadnego już efektu w grze. Je rozpatrujemy tylko w momencie, kiedy badacz wchodzi do naszej siedziby z takim znacznikiem, wtedy rozpatrujemy jego efekt.